Hello, friends. Pastor Doug Batchelor. I want to welcome you to another Prophecy News Flash.
Witam przyjaciele, z wami pastor Doug Batchelor.
People have been asking me to send in an update, and I've been deliberately waiting because I knew some things were on the horizon about to transpire, and I wanted to incorporate them in this next report.
Witam was na kolejnym odcinku Wiadomości Proroczych. Ludzie dawno pytali mnie, kiedy będą nowości i specjalnie się ociągałem, ponieważ widziałem, że niektóre rzeczy były na szczycie swojego wypełnienia.
A lot of things are going on in the world today, and I believe that the events show that the religion of Christianity and Islam are drifting towards some form of critical mass that's actually foretold in the Bible.
Chciałbym porozmawiać o tym w tym kolejnym odcinku. Teraz wiele różnych rzeczy się dzieje na świecie i uważam, że wydarzenia pokazują, że religie chrześcijaństwa i islamu podążają do swego krytycznego punktu rozłamu, co tak naprawdę było przepowiedziane w Biblii.
Well, let me give you a little background as we begin. If you look at the map of the Muslim world back around 2000, there was relative stability.
Na początku pozwólcie, że się podzielę prehistorią. Patrząc na mapę świata islamskiego w latach 2000, wtedy w tamtym czasie u nich była stosunkowa stabilność.
I know that there were some conflicts in the Gulf, but the countries pretty well had their leaders and their borders.
Oczywiście wiem, że tam były jakieś konflikty wokół Zatoki Perskiej, lecz państwa miały swoich przywódców i swoje granice.
But then, about 2011, and with the entrance of the Arab Spring, everything became a yard sale.
Zaczynając od 2011 roku, gdy był tak zwana wiosna arabska, wszystko zaczęło się zmieniać w innym kierunku.
The whole Arab world began to unravel during that time. And it degraded into a lot of military violence and conflict.
W tym czasie cały świat arabski zaczął się rozprzężać. Wszystko to doprowadziło do konfliktów i gwałtownych działań wojennych.
And as a result of this fighting in nations like Tunisia and Egypt and Libya and a number of North African countries, in Iraq and Syria and Iran, people began to swarm out of these Middle Eastern countries looking for some stability and a better life.
I w rezultacie tej walki takie państwa jak Tunezja, Egipt, Libia i cała reszta państw Afryki Północnej, wchodzą tutaj również takie państwa jak Irak, Syria i Iran. Ludzie zaczęli uciekać z tych państw Bliskiego Wschodu w poszukiwaniu stabilności lepszego życia.
Some were coming in to fight. This graphic actually addresses the people that are flowing in from all over the globe, people that are sympathizers with ISIS.
Inni odwrotnie przyjeżdżali do tych krajów, aby walczyć. Ta mapa pokazuje ludzi, którzy zjeżdżali się z całego świata, podtrzymując ISIS.
ISIS, of course, stands for the Islamic State of Syria and Iraq, because there is this desire among many in the Arab world to have a great major Islamic country.
ISIS oznacza oczywiście Islamskie Państwo Iraku i Lewantu. W środowisku świata arabskiego jest to pragnienie, by mieć wielki kraj pod kierownictwem islamu.
And Iran has reportedly been helping to fund making that happen.
Iran zaś, jak mówią, finansował to, żeby tak się stało.
And they'd like to see the power, of course, centralized with them.
Oni chcieliby otrzymać cząstkę tej władzy.
So they're letting the battle take place largely in Syria.
Oni robią tak, aby epicentrum tej walki był w Syrii.
Using the internet, they've been recruiting people who've been coming in from around the world.
Wykorzystując internet, werbowali ludzi, którzy przyjeżdżali z całego świata.
Well, this has caused a lot of turmoil, a lot of violence, and that has led to an unprecedented wave of immigration, just normal people that are wanting happy lives.
To wszystko doprowadziło do wielkiej przemocy i w związku z tym zaczęły się bezprecedensowe fale emigracyjne. Zwykli ludzie pragną mieć szczęśliwe życie, wśród nich dużo dobrych muzułmanów, którzy chcą żyć w pokoju.
There's a lot of good, decent Muslim people that just want lives of peace, and they are streaming out of these countries in waves, flowing into mostly Europe and some of these other countries that are overseas.
Wielkimi strumieniami uciekają z tych państw, by się zatrzymać, żyć w Europie i w niektórych innych krajach za granicą. Możecie zobaczyć duży przyrost islamu w Europie.
You can see that there's been a great growth of Islam in Europe.
To spowodowało zaniepokojenie obywateli urodzonych w tych państwach.
This has caused some uneasiness among the long-time residents in those countries.
Budynki, które kiedyś były chrześcijańskimi kościołami, a także anglikańskimi, teraz stały się meczetami muzułmańskimi.
Buildings that were once Christian churches, Anglican churches, are now turning into mosques, and the churches are closing, which has caused a little bit of anxiety among the Catholics and Christians in Europe.
Zaś kościoły chrześcijańskie zaczęły się zamykać. Wszystko to wywołało dyskomfort wśród katolików oraz chrześcijan Europy.
And some of the same trends are happening in Australia and in the United States of America.
Taka sama sytuacja jest teraz również w Australii i Stanach Zjednoczonych.
You can look at the two great religions of the world are Christianity and Islam.
Możecie spojrzeć na dwie wielkie religie światowe, chrześcijaństwo i islam.
There are approximately, as of this recording, about 2.2 billion Christians in the world today, and there are about 1.7 billion Muslims.
W czasie tego wykładu na całym świecie jest 2,2 miliarda chrześcijan, a także 1,7 miliardów muzułman. Lecz tempo muzułman bardzo mocno wyprzedza każdą inną religię.
But the growth rate of the Muslims is Outpacing every other religion.
Tutaj na ekranie widzicie schemat, w którym się oblicza, że do 2050 roku
You can see these graphs on the screen that it's estimated that by the year 2050, there will be as many, if not more, Muslims in the world than Christians.
muzułman będzie o wiele więcej aniżeli chrześcijan. I wśród mnogości światowych religii są tylko dwie, które rosną najszybciej.
And you can see among the other religions in the world, the two that are growing the fastest are Christianity, which is about 35% between now and 2050 is the estimate.
To jest chrześcijaństwo, które wzrośnie do 35% do roku 2050, lecz islam, jak się przypuszcza, wzrośnie aż do 75%.
But Islam is predicted to be growing 73%, twice as fast as Christianity and Hinduism.
Jest to dwa razy szybciej niż chrześcijaństwo i hinduizm.
You can see here it says that by 2050, there'll be more Muslims in India and Pakistan than even Indonesia.
A tutaj widzicie, że od 2050 roku w Indiach i Pakistanie muzułman będzie więcej niż w Indonezji.
But it's on the rise everywhere. Now, what does this mean?
Lecz mimo tego ono rośnie wszędzie.
I'd like to bring you to a prophecy in the Bible and try to tie this together.
Co to wszystko oznacza? Chciałbym to podsumować pewnym proroctwem i powiązać to wszystko razem.
If you look at the last prophecy that talks about a great conflict that will begin, and all of this happens before Daniel 12, of course, when Michael stands up, there's a great time of trouble.
Jeśli przypatrzycie na ostatnie proroctwa, gdzie się mówi o wielkim konflikcie, który ma się rozegrać w przyszłości, to wszystko to, co dzieje się, jest zapisane do 12 rozdziału Księgi Daniela.
Jesus quotes this in Matthew chapter 24.
Jest to czas, kiedy powstanie Michał, kiedy nastanie wielki czas ucisku.
And then there's a resurrection. That's obviously the end of the world when a resurrection is taking place.
Jezus mówi o tym w Ewangelii Mateusza 24 rozdziale, a potem jest mowa o zmartwychwstaniu i oczywistym jest, że to są wydarzenia końca świata.
So these events in Daniel 11, verse 40 and 41 are talking about what's going to happen in the world that will precipitate the final events in the great time of trouble just before Jesus comes.
W tych wydarzeniach z Daniela 11 rozdziału jest mowa o tym, co się wydarzy w świecie po wydarzeniach końcowych w czasie ucisku tuż przed samym powrotem Chrystusa.
Listen to what it says. And at the time of the end, and it can't be misunderstood, the king of the south will attack him, him being the king of the north, and the king of the north will come against him, the king of the south, like a whirlwind, with chariots and horsemen and many ships.
Posłuchajcie, co tu jest napisane. A w czasach ostatecznych, myślę, że rozumiecie, o jakim czasie jest tutaj mowa, zetrze się z nim król południa. Z nim to z królem północy, lecz król północy uderzy na niego z wozami, na króla południa, jeźdźcami i z wielu okrętami.
And he will enter the countries, overwhelm them, and pass through.
Wtargnie do krajów i zaleje jak powódź.
He will also enter the glorious land, and many countries will be overthrown.
Wtargnie i do prześlicznej ziemi, a wtedy padną dziesiątki tysięcy.
So it describes that there's this final conflict between the king of the south and the king of the north, and that the king of the north will retaliate and be victorious and enter many countries and become supreme during the time of the end.
Jest tu opisany konflikt końcowy pomiędzy królem południa a królem północy i wskutek czego król północy będzie się mścił i podbije wiele krajów. Stanie się on głównym w czasie końca.
So the big question then is, who is the king of the north and who is the king of the south?
A więc pozostaje jedno wielkie pytanie. Kim jest król północy i kim jest król południa?
Now keep in mind, in the Bible, when it describes the king of the north and the king of the south, it's from the perspective of the nation of Israel.
Nie zapominajcie, gdy Biblia opisuje króla północy i króla południa, to musimy popatrzeć na to od strony ludu izraelskiego.
Israel is a country that runs north-south, something like California.
Izrael to kraj, który się dzieli na północ i południe, podobnie jak Kalifornia.
And because there was a very large desert to the east of Israel, invading armies would come from the north or from the south.
I dlatego, że tam była duża pustynia, która się ciągnęła ku wschodowi Izraela, to wróg mógł tylko atakować ze strony północy lub południa.
You had an ocean on the west. It was either Hittites or the Babylonians or Assyrians.
Ze strony zachodniej rozciągało się morze, dlatego atakujący, a dokładnie Hetejczycy, Babilończycy, Syryjczycy atakowali z północy, a tacy jak Egipcjanie, Arabowie, Arabii Saudyjskiej, Midianici atakowali od południowej strony.
They came in from the north. The Egyptians and the Arabs from Saudi Arabia, the Midianites and the Amalekites, they came up from the south. As you trace the king of the north and the king of the south through chapter 11 of Daniel, it finally begins to shake out to the descendants of Abraham, one being The descendants of Isaac, namely the Christians of the world and Jews, the Judeo-Christian beliefs of the world, and the descendants of Ishmael.
Kiedy porównacie króla północnego i południowego w całym 11 rozdziale Księgi Daniela, to przypomni wam o potomkach Abrahama. Jeden potomek to Izaak, który symbolizuje chrześcijaństwo Judejczyków całego świata, judejskich chrześcijan.
The Bible contrasts the differences between Ishmael and Isaac.
Drugi potomek to Ismael. Biblia pokazuje kontrast, różnicę między Ismaelem a Izaakiem.
Both came from the same father, different mothers.
Oboje pochodzą od jednego ojca, lecz z różnych matek.
Remember, Abraham lost faith and Sarah lost faith that she'd ever be able to have a child, and so they used a surrogate named Hagar, who was an Egyptian.
Pamiętajcie, gdy Abraham i Sara utracili wiarę, myślą, że ona nigdy więcej nie urodzi, wtedy wykorzystali kobietę o imieniu Hagar, która była Egipcjanką.
And that was a lack of faith. Paul tells us that Ishmael represents works and law, whereas Isaac represented faith.
Im nie wystarczyło wiary. Paweł mówi nam, że Ismael reprezentuje niewolę i zakon, a Izaak reprezentuje wiarę.
There are two different mountains. One represents a mountain in Saudi Arabia, Ishmael, and Paul says that Isaac represents Jerusalem, or where Christianity was born, in the center of Judaism as well.
Dwie różne góry. Jeden reprezentuje górę w Arabii Saudyjskiej, to Ismael, a następnie Paweł mówi, że Izaak reprezentuje Izrael, miejsce, gdzie się narodziło chrześcijaństwo w samym centrum judaizmu.
Ishmael was circumcised at the age of 13, an age of awareness, whereas Isaac entered the covenant of circumcision as a child, an infant.
Ismael był obrzezany w wieku 13 lat, kiedy miał już świadomość. Tymczasem, gdy Izaak przyszedł do przymierza obrzezania, będąc niemowlęciem, pełna zależność od wiary.
Total dependence. It was a faith. Ishmael is Mount Sinai in Arabia, born after the flesh.
Ismael reprezentuje górę Synaj w Arabii, urodzony według ciała.
That's where Muhammad comes from. Islam, of course, was born in Saudi Arabia.
Jest to miejsce, gdzie się urodził Mohamed, gdzie się narodził islam, a dokładnie w Arabii Saudyjskiej.
Isaac, he's called the only son. He is born after the Spirit.
Izaak, jedyny król urodzony według obietnicy.
Ishmael persecutes Isaac.
Ismael prześladował Izaaka. I nie zapominajcie, że Ismael, który ostatecznie został ojcem, założycielem Arabii, co później się przekształciło w religię islamu.
Now, don't forget that. Ishmael, who ends up becoming the father of the Arabs and later goes into the religion of Islam around the world, he persecutes Isaac, who becomes the father of course, the Jews and Buddhists and the Christians of the world.
W taki sposób Ismael prześladował Izaaka, który został założycielem Judejczyków, Żydów i chrześcijan na świecie.
This battle between these two siblings ends up playing itself out just before the end of time.
Te wyścigi pomiędzy dwoma braćmi kończą się tuż przed końcem świata.
You can also read where it tells us that Ishmael has a near-death experience, but God intervenes.
Możecie również przeczytać, że Ismael miał śmiertelne doświadczenie, lecz wtedy się wtrącił Bóg.
Isaac has a near-death experience there on the mountain with Abraham, but God, through an angel, intervenes.
Izaak również miał śmiertelne doświadczenie właśnie wtedy, gdy był na górze z Abrahamem, lecz poprzez anioła, którego posłał Bóg, został przy życiu.
One is a hunter, one is a farmer shepherd. God named Isaac and Ishmael. God said he would bless both Isaac and Ishmael.
Jeden był myśliwym, drugi pasterzem.
Isaac had, through Jacob, 12 sons and a daughter.
Obydwu Ismaela i Izraela Bóg pobłogosławił. U Izaaka poprzez Jakuba było 12 synów i jedna córka.
Ishmael had 12 sons and at least one daughter, because Esau marries her.
U Ismaela również było 12 synów i co najmniej jedna córka.
Isaac goes northeast for his wife. Ishmael goes to Egypt southwest for his wife.
Izaak poszedł, by się ożenić na północny wschód, a Ismael poszedł do Egiptu, na południowy zachód.
Isaac's wife chosen by the father, Ishmael's wife, who was an Egyptian, chosen by his mother, who was an Egyptian.
Żona Izaaka była wybrana przez jego ojca, a żona Ismaela, która była Egipcjanką, została wybrana przez jego matkę, która również była Egipcjanką.
And so here you've got these two great religions that you can see they're sort of polarized.
W taki sposób widzimy te dwie duże religie, które się rozeszły.
With that in mind, let's take a look at some geography of the two great peninsulas that are the centers of worship for these two great world religions.
Mając to w pamięci, popatrzmy na lokalizację tych dwóch stolic, które stały się głównymi ośrodkami oddawania czci tych dwóch religii.
You've got Italy, which is a peninsula, and Saudi Arabia, the biggest peninsula in the world.
Z lewej strony Włochy, które są półwyspem, z prawej Arabia Saudyjska, miejsce najwyższego półwyspu świata.
You've got one that is north, Italy, of Israel, if you go by them. The other is south.
Jeżeli patrzeć od strony Dajela, to od północnej strony znajdują się Włochy.
One represents the epicenter for Christian pilgrimage, Rome.
Druga zaś stolica znajduje się od strony południowej.
Christians, Catholics in particular, around the world see Rome as the center of Christianity, and it's becoming more that way, as I'll explain in a moment.
Jedna z nich reprezentuje epicentrum chrześcijaństwa, a mianowicie katolików. Tak właśnie Rzym jest centrum chrześcijaństwa, a nawet więcej tego. Za chwilę wszystko wytłumaczę.
And there's no question that Muslims pray towards Mecca.
I nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że centrum muzułmaństwa to miasto Mekka.
Mecca is the city that Muhammad came from, and it is in the South. And there you've got the capital of the Christian religion on the western shore of the peninsula of Italy.
Tutaj się urodził Mohamed, tak więc tu miasto znajduje się od strony południowej, a tutaj widzicie stolicę chrześcijańskiej religii na zachodnim wybrzeżu Półwyspu Włoskiego.
You've got Mecca on the western shore of the peninsula of Saudi Arabia.
I Mekka również się znajduje na zachodnim wybrzeżu Półwyspu Arabii Saudyjskiej.
But with that as a backdrop, now I want you to look at what's happening on the Christian side of the equation.
Wiedząc to zawczasu, teraz chciałbym, abyście zobaczyli, co się dzieje ze stroną chrześcijańską tego układu.
History was made a few years ago when Pope Benedict resigned, and then the world was astounded as the College of Cardinals chose the first Jesuit Pope and the first Pope from the Americas.
Kilka lat temu miało miejsce historyczne wydarzenie, gdy papież Benedykt zrzekł się tronu. Wtedy cały świat był zszokowany, gdy kardynałowie wybrali pierwszego papieża jezuitę z Ameryki.
Pope Francis has been one of the most loved popes, unlike Pope Benedict, whose time ended in scandal with financial problems and a murder mystery in the Vatican.
Papież Franciszek jest jednym z ulubionych papieży. W odróżnieniu od papieża Benedykta, który abdykował ze skandalem, pozostawiając ich z kłopotami finansowymi, a także z tymi potajemnymi zabójstwami, które miały miejsce w Watykanie.
Pope Francis, on the other hand, has been well received and loved by leaders around the world.
Z kolei papież Franciszek stał się bardzo czonym i lubianym przez liderów całego świata.
Almost immediately, Francis began to increase his spiritual clout by canonizing Pope John, Pope John Paul II, Mother Teresa.
Od razu po wybraniu papież Franciszek zaczął podnosić swoje uznanie, kanonizując papieża Jana Pawła II, a także Matkę Teresę.
You've got to be pretty spiritually powerful to be able to authorize that someone can be prayed to.
Trzeba mieć dużo władzy duchowej, by podnosić kogoś do takiego poziomu, aby teraz można się było do nich modlić, uświęcać innych.
Almost to deify someone else would give you a lot of clout and power. And then he went from there and began to travel the world and build these alliances with other political leaders.
Następnie zaczął podróżować po całym świecie, aby nawiązując relacje z przywódcami politycznymi.
He made an alliance with Israel, which is really unprecedented because there was a lot of tension between Catholics and Jews following World War II.
Nawiązał stosunki z Izraelem, co bardzo imponuje, ponieważ kiedyś był dosyć napięta sytuacja pomiędzy katolikami a Żydami.
Many Jews believed that the Roman Catholic Church was an accessory to the Holocaust.
Po II wojnie światowej wielu Żydów wierzyło, że Kościół katolicki sprzyjał temu, aby był Holokaust.
And so building this alliance and even having Jewish leaders say that the Pope would be the most logical person to lead a religious coalition in the world.
Lecz teraz on zbudował ten alians i w ten sposób teraz przywódcy żydowscy mówią, że papież to najbardziej racjonalny człowiek, by stać na czele religijnej koalicji całego świata.
But not only with the Jews, with the Palestinian leaders. And he's being loved by all wherever he goes.
On nie tylko nawiązał stosunki z Żydami, ale także przywódcami palestyńskimi.
He entertained President Obama when he came to the Vatican.
Również gościł prezydenta Baracka Obamę, gdy ten przybył do Watykanu.
And I should add that both the Jewish and Palestinian leaders came to the Vatican for a special prayer meeting.
I muszę wspomnieć, że żydowscy i palestyńscy liderzy po przybyciu do Watykanu mieli szczególnie spotkanie modlitewne.
And then the president returned the favor by inviting the Pope to come to North America, where he visited President Obama in the White House.
Potem w odwecie prezydent zaprosił papieża odwiedzić Amerykę Północną. W ten sposób spotkał się z prezydentem Obama i przedstawicielami Białego Domu.
And during that same occasion, he was able to address the leaders of the world at the United Nations.
Podczas tej wizyty miała możliwość zwrócić się do liderów całego świata w ONZ.
That takes a lot of influence to do that. And then another unprecedented event was when the Pope was invited to address all the leaders of our country in a joint session of Congress.
W tym celu potrzebna mieć sporo wpływu. I następnie było jeszcze jedno zadziwiające wydarzenie, kiedy papieża zaproszono, by przemawiał do wszystkich przywódców naszego kraju na wspólnym zgromadzeniu Kongresu.
Boy, if that doesn't give you chills, I don't know what will.
Przyjaciele, jeśli nie jesteście zdziwieni tymi wydarzeniami, to nawet nie wyobrażam sobie, co w takim razie was jeszcze może zdziwić.
That represents a lot of political clout. And then who can forget that picture where the Pope was standing with the Vatican flag waving in the wind next to the American flag on the backdrop of the largest obelisk in the world, the <laughs> Washington Monument.
Widzimy sporo politycznego wpływu ze strony papieża i potem nie mogę zapomnieć tego zdjęcia, na którym papież stał obok watykańskiej flagi, która powiewała tuż obok amerykańskiej, a w tle widzimy ten największy obelisk świata, pomnik w Waszyngtonie.
You know where the other obelisk is? It's in the Vatican. And this makes you think about the two beasts that are described there in Revelation chapter 13.
Czy wiecie, gdzie się jeszcze znajduje podobny obelisk? W Watykanie. W takim sposób to przypomina nam tych dwóch zwierzęta, które są opisane w 13 rozdziale Księgi Objawienia.
But not only has the Pope been building political government alliances, he's been working overtime to build Christian and religious alliances, meeting with Patriarch Bartholomew, leader of the The Orthodox Church, meeting with Muslim leaders.
Co ciekawe, że papież nie tylko odnawiał stosunki z aliansem politycznym, ale także pracował nad tym, aby zbudować chrześcijański religijny związek. Spotykał się z patriarchą Bartłomiejem, przywódcą kościoła prawosławnego, a także z przywódcami muzułmańskimi tutaj na Górze Świątynnej.
There he is at the Temple Mount, meeting with the Episcopal Church. You know, the Episcopal Church has been going through a number of divisions.
Spotykał się z przedstawicielami kościoła episkopalnego.
But here you can see the Pope is meeting with the Archbishop of Canterbury, Justin Welby.
Ostatnio kościół episkopalny przeżywał dużo podziału, a tutaj widzicie papieża na spotkaniu z arcybiskupem Justynem Welby.
And I think everybody has seen in recent years how the Pope has gone the second mile in trying to build relationships and alliances and unity among the evangelicals and Protestants in meetings with people like Joel Osteen, who met the Pope at the Vatican, Rick Warren.
Myślę, że w ostatnich latach jest już każdy zauważył, że papież z całych sił próbuje zbudować relacje, alians i zjednoczyć ewangelickich protestantów. Spotykał się z takimi ludźmi jak Joel Osteen, który przyjeżdżał na spotkanie z papieżem do Watykanu, Rick Warren i następnie oczywiście było to zdziwiające spotkanie po tym, jak papież wysłał to nagranie wideo, zwracając się do Kenneth Copelanda oraz grupy przywódców charyzmatycznych, inicjatorem którego był Tony Palmer, a potem wszyscy oni pojechali do Watykanu, gdzie mieli 3-godzinną ucztę.
And then, of course, there was that incredible meeting where not only did the Pope send a greeting video to Kenneth Copeland and a group of charismatic ministers that was introduced by Tony Palmer, but then they went to the Vatican and had a 3-hour lunch. And at that lunch meeting, they presented the Pope with a declaration that they were inviting the Pope to sign on the 500-year anniversary of Luther's nailing his thesis to the doors of the Wittenberg Church.
I podczas tego spotkania przedstawili papieżowi deklarację, którą on będzie musiał podpisać na 500-lecie jubileuszu od czasu, gdy Luter przybył swoje tezy na drzwiach kościoła w Wittenberdze.
It's a declaration of professed unity between Catholics and Protestants.
Ta deklaracja, która głosi o jedności pomiędzy katolikami a protestantami.
According to AP News, the Pope has that document on his desk, and he is planning on signing it on the 500-year anniversary of Luther's declaration on the doors of the Wittenberg Church.
Zgodnie z wiadomościami IPC, dokument ten leży u papieża na biurku i on planuje podpisać go na 500-lecie protestu Lutra, który był przybity do drzwi kościoła w Wittenberdze.
It's this document that declares unity between evangelical Protestants and Catholics.
Ten dokument deklaruje jedność pomiędzy ewangelickimi protestantami i katolikami.
Let me read something to you from that statement. According to the Pope's biographer and journalist Austin Ivereigh in the Boston Globe, it is a joint document on the Reformation, which will include three priorities: the Nicene-Constantinople Creed, which Catholics and evangelicals share, the core of the Catholic Lutheran Declaration of 1999, making clear there's no disagreement over justification by faith, as well as a final section asserting that Catholics and evangelicals are now united in mission because we are declaring the same gospel, close quote.
Pozwólcie, że coś przeczytam z tej deklaracji. Według biografów papieża i dziennikarzu Austinem z Boston Globe jest to wspólny dokument dotyczący reformacji, który zawiera trzy podstawowe tezy: nicejsko-konstantynopolitańskie credo, które podzielają katolicy i ewangelicy. Centrum katolicko-luterańskiej deklaracji z 1999 roku wyraźnie mówi, że pomiędzy nimi nie ma żadnych niezgodności w temacie usprawiedliwienia z wiary, włącznie z ostatnią sekcją, która twierdzi, że katolicy i ewangelicy są teraz połączeni w jednej misji głosić to samą Ewangelię.
So what's interesting in this document is what it's not saying.
Koniec cytatu.
It's the fine print.
Ciekawym jest fakt, o czym w tym dokumencie się nie mówi.
Because it declares that we believe that all Protestants, evangelicals, and Catholics are equally saved, that we recognize that we are one body.
W związku z tym, że on głosi, że wierzymy wszyscy protestanci, ewangelicy i katolicy są zbawieni w jednakowy sposób, to, że przyznajemy, że jesteśmy jednym ciałem, nie mówimy, że coś jest nie w porządku i ich relacją z Jezusem czy naszą relacją, lecz z tego powodu będą osądzeni i będzie zabroniona ewangelizacja między sobą, bo to się nazywa kradzieżą owiec.
We're not saying there's anything wrong with their relationship with Jesus or our relationship with Jesus, that because of that, they are going to frown upon and forbid evangelism among each other's communions. They call it sheep stealing. And so any group that does evangelism among the evangelicals or among the Catholics is going to be marginalized by the others.
W taki sposób każdy zbór prowadzący ewangelizację w środowisku ewangelików czy katolików będzie już pod kierownictwem innego autorytetu.
In case you missed it, friends, that'll be us.
I jeszcze, jeżeli przyjaciele jeszcze nie zrozumieliście, my również będziemy w tej grupie.
I knew that the Pope was waiting until the 31st of October to kick off a year of celebrating the Reformation.
Wiem, że papież na pewno czekał 31 października, żeby zainaugurować obchody rocznicy reformacji.
Now, it's beyond me why the Pope would want to The Reformation.
I leży to poza zasięgiem mojego rozumu, dlaczego papież nagle zapragnął uczcić reformację.
They all said that Martin Luther was the devil. But boy, things are changing, and they're going to great lengths now to speak kind, soft words to the Protestants to win them back, because the Catholic Church realizes they're losing their foothold in Europe to Islam.
Wszyscy oni twierdzili, że Marcin Luter to diabeł, lecz przyjaciele, okoliczności się zmieniają. Teraz oni zaczynają mówić miłymi, pochlebnymi słowami. Zwracają się do protestantów, aby oni z powrotem wrócili na łona matki, dlatego że Kościół katolicki uświadamia, że traci swoją kontrolę nad Europą w stosunku do islamu.
And so they're needing to build a confederacy among the Protestants and evangelicals in North and South America.
I dlatego papież się teraz spotyka z wszystkimi, aby zbudować związek między protestantami ewangelicznymi w północnej i południowej Ameryce.
And that's why this is going to be the center of some of the final events. So when the Pope, on the 31st of October, he went to Lund, Sweden, to meet with the leaders of the Lutheran Church to sign another document of a joint unity, a declaration.
Właśnie to jest centrum końcowych wydarzeń na ziemi. W ten sposób, gdy 31 października papież pojechał do Szwecji, by się spotkać z przywódcami Kościoła luterańskiego i żeby tam podpisać jeszcze jeden wspólny dokument deklarujący jedność.
That, friends, ought to just give you goosebumps. Just think about this for a moment.
Od tego, moi przyjaciele, mam dreszcze w ciele.
The Jesuit Church was founded for the purpose of fighting against the work of Martin Luther.
Zwyczajnie się zastanówcie na chwilę. Kościół jezuicki był zorganizowany w celu walki przeciwko pracom Marcina Lutra.
And here you've got a Jesuit Pope who's meeting with Lutheran leaders, and they're all hugging each other and praying together and saying, we are working in the next year towards being able to celebrate communion together.
Teraz widzimy jezuickiego papieża, który się spotka z przywódcami luterańskimi i teraz oni obejmują się nawzajem, modlą się razem i mówią, że w przyszłym roku będziemy dążyć do celu, aby mieć możliwość już przyjąć Eucharystię razem.
Now, I don't know if you remember, but one of the things that brought about the Protestant Reformation is a protest against what the Catholics do in their communion called transubstantiation, saying that the priest has the power to convert the bread into the actual body and the grape juice into the actual blood of Christ.
Nie wiem, pamiętacie czy nie, lecz jedną z rzeczy, która doprowadziła do reformacji protestanckiej, był protest przeciwko temu, co Kościół katolicki robi podczas Eucharystii, nazywając to transubstancją i twierdząc, że kapłan ma moc przemieniać opłatek w dosłowne ciało, a wino w dosłowną krew Jezusa Chrystusa.
And don't be surprised if they, at the end of the year, celebrate their unity by declaring oneness at the 500th anniversary of Martin Luther's Reformation by celebrating a Mass and a communion together.
Nie dziwię się, gdy do końca roku, świętując swoje zjednoczenie, ogłaszając jedność na 500-lecie reformacji Marcina Lutra, będą celebrować mszę lub Eucharystię wspólnie.
It's moving that direction. Let me read a few comments that were made during this gathering there in Sweden.
Wszystko dąży ku temu. Pozwólcie, że przeczytam jeszcze kilka komentarzy, które były zrobione na tym spotkaniu w Szwecji.
When the Pope entered Lund, Sweden, he was flanked by the General Secretary and the President of the World Federation of Lutherans.
Kiedy papież przybył do Szwecji, spotkali go sekretarz generalny i przewodniczący Światowej Federacji Luterańskiej.
There at Lund's Lutheran Cathedral on October 31, 2016, applause rang out in the Lund Cathedral as Pope Francis and the President of the Lutheran World Federation, Bishop Munib Younan, signed a joint statement pledging to improve relations between Catholics and Lutherans.
Podczas tego luterańskiego soboru katedralnego 31 października 2016 roku rozległy się oklaski po tym, jak papież Franciszek i przewodniczący Światowej Federacji Luteran biskup Munib Younan podpisał wspólny dokument, zapewniając, że stosunki między luteranami a katolikami polepszą się.
The joint statement was the high point of Francis' historic visit to Sweden, Sweden, a very secular country, to mark the 500th anniversary of the Protestant Reformation.
Ten wspólny dokument był ważnym wydarzeniem historycznym dla papieża Franciszka, który odwiedził Szwecję. Szwecja jest to bardzo sekularyzowany kraj, aby uczcić tam 500-lecie reformacji protestanckiej.
Now, friends, I don't know about you, but just in my mind, when I think about a Jesuit Pope joining Lutherans to celebrate the Protestant Reformation, it just sounds a lot to me like Adolf Hitler asking Jews if he can join them for Hanukkah.
Nie wiem jak wy, przyjaciele, ale kiedy myślę o tym, jak papież jezuita łączy się z luteranami, aby celebrować reformację protestancką, to dla mnie to brzmi, jak gdyby Adolf Hitler pytał u Żydów pozwolenia, czy może się dołączyć do Hanuki.
It doesn't make any sense at all. They fought the beliefs of each other to the death.
To zupełnie nie ma żadnego sensu. Protestanci walczyli o swoje poglądy aż do śmierci, lecz najciekawsze jeszcze przed nami.
This is where it gets really interesting. When you read some of the statements that were made during this gathering, I'm going to quote, Catholics and Lutheran leaders took turns asking God's forgiveness for maintaining divisions and allowing political and economic interests to exacerbate the wounds in the body of Christ.
Kiedy przeczytacie niektóre deklaracje poczynione podczas tego spotkania, zacytuję: katolicy i luterańscy przywódcy po kolei się modlili do Boga, prosząc przebaczenie za utrzymanie podziału, pozwalając politycznym, ekonomicznym sprawom zaostrzać rany w ciele Chrystusa.
Notice the word wound.
Zwróćcie uwagę na wyraz rany.
I read on. A joint statement signed in Lund by Pope Francis and Lutheran Bishop Munib Younan, president of of the Lutheran World Federation, said, many members of our communities yearn to receive the Eucharist at one table as the constant expression of full unity, and an expressed longing for this wound in the body of Christ to be healed.
Czytamy dalej. Papież Franciszek i biskup Munib Union podpisali wspólny dokument. Przewodniczący Światowej Organizacji Luterańskiej powiedział: wielu członków naszego Kościoła pragną przyjąć Eucharystię przy wspólnym stole jako wyraz pełnej jedności, jak i również wyrazić pragnienie, by ta rana w ciele Chrystusa była uzdrowiona.
They call the rift between Catholics and Protestants a wound in the body of Christ.
Oni nazywają rozłam między katolikami a protestantami raną w ciele Chrystusa.
You can't help notice that word when you read what it says in Revelation, and it mentions this 4 or 5 times.
Czytając Księgę Objawienia, znajdziecie tam podobne słowa i jest tam o tym wspomniane 4 czy 5 razy.
You read in Revelation 13:3, for instance. And I saw one of his heads as if it had been mortally wounded, and the deadly wound was healed, and all the world marveled or wondered or followed after the beast.
Na przykład przeczytam Objawienie 13:3 i widziałem, że jedna z głów jego była śmiertelnie raniona, lecz śmiertelna rana jego była wygojona i cała ziemia szła w podziwie za tym zwierzęciem.
Revelation 13:12. And he exercises all the authority of the first beast in his presence.
Objawienie 13:12. A wykonuje on wszelką władzę pierwszego zwierzęcia na jego oczach.
Speaking of the U.S., the second beast, and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast whose deadly wound was healed.
Ono to sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszemu zwierzęciu, którego śmiertelna rana była wygojona. I następnie Objawienie 13:14 i zwodzi mieszkańców ziemi przez cuda, jakie dano mu czynić na oczach zwierzęcia, namawiając mieszkańców ziemi, by postawili posąg zwierzęciu, które ma ranę od miecza, a jednak zostało przy życiu.
And then Revelation 13:14. And he deceives those who dwell on the earth by those signs that he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and lived. Now we all know the sword is the word of God. When did the beast receive a wound from the sword?
Wszyscy wiemy, że miecz symbolizuje Słowo Boże.
During the Protestant Reformation, they received what looked like a deadly wound through the Word of God being printed in the language of the people.
Kiedy zwierzę otrzymało ranę od miecza? W czasie reformacji protestanckiej była zadana ta śmiertelna rana podczas Słowo Boże, które było wydrukowane w języku narodowym.
First printing press, Gutenberg's printing press.
Na pierwszej drukarskiej maszynie Gutenberga była zawydrukowana pierwsza księga, tłumaczenie Biblii Lutra.
First book, Luther's Bible. The Word of God went everywhere. The Protestant Reformation exploded. People found the truth again. They found Jesus.
Słowo Boże się rozprzestrzeniało wszędzie.
And now all of that work of the Reformation is being undone in preparation for the final movements of the beast.
Reformacja protestancka eksplodowała. Ludzie odnajdywali prawdę i przychodzili do Jezusa. I teraz wszystkie te dzieła reformacji zostały zakończone w przygotowaniu do ostatecznych działań zwierzęca.
What does this mean and what's happening? Well, we can see there's a polarizing happening between the two great religions of the world, Christianity and Islam.
Co oznacza to wszystko, co się dzieje? Widzimy, jak następuje polaryzacja pomiędzy dwoma wielkimi religiami świata, chrześcijaństwa i islamu.
Islam is following unbiblical things in the Quran as their holy book.
Islam podąża za niebiblijnymi zasadami, uznając Koran jako ich świętą księgę.
It's what was once a religion of Abraham, but it's become corrupt.
To jest tym, co kiedyś było religią Abrahama, lecz temu był położony koniec.
Catholicism, Protestants, Babylon, the woman and her daughters is another great religion of the world, but most don't know Jesus.
Katolicyzm, protestantyzm, Babilon, matka i jej córki to druga wielka religia świata.
They're going to continue to polarize and consolidate until there's going to be some kind of an event that will take place, an attack.
Lecz większość tak i nie zna Jezusa. Ta polaryzacja będzie trwała do tej pory, dopóki nie nastąpi wydarzenie, nie nastąpi atak i król południa zrobi tak, aby sprowokować króla północy.
The king of the south is going to do something to provoke the king of the north. The Muslims are going to attack in some way, in a prominent, significant way, Christianity that is going to unravel into a confederacy of the Christians pulling together, recognizing the Pope, and even Satan at some point, maybe impersonating Christ, to counterattack Islam.
Muzułmanie w jakiś sposób zadadzą cios chrześcijaństwo w zauważalny i znaczący sposób, co powlecze za sobą konfederację chrześcijan, którzy się połączą razem, uznają papieża i nawet na jakimś etapie samego szatana, który przybierze wygląd Chrystusa i to w celu, aby kontratakować islam.
And they may actually technically enter the land of Israel.
I możliwe, oni technicznie pójdą do ziemi izraelskiej własnymi nogami.
There may be boots on the ground in the Holy Land, but even more than that, it's going to be a spiritual attack that's happening where the teachings of the beast power are going to claim preeminence over the teachings of Jesus in the world.
Lecz bardziej niż to, to będzie atak duchowy, kiedy nauczanie o władzy zwierzęcia przewyższa nauczania o władzy Jezusa. I lud Boży, duchowy Izrael, również będzie się znajdował pod groźbą tego ataku.
That God's people, spiritual Israel, is going to become under attack as well. And these things are going to Introduce and pave the way for the final events of prophecy.
Te wydarzenia torują drogę do ostatecznych wydarzeń proroczych.
What I think is really interesting is in the Pope's recent visit to Sweden to join the Protestants in celebrating the Reformation.
Co jeszcze ciekawe, to gdy papież odwiedził Szwecję, aby dołączyć do protestantów w celebrowaniu reformacji, Kościołowi katolickiemu udało się przywołać zbłądzone córki Babilonu do powrotu na łono matki
The Catholic Church has managed to call the straying daughters of Babylon back to the fold and to win the war without giving up any of the beliefs that the Protestants protested against.
i zwrócić w tej walce, nie przynosząc
It's just amazing, friends. In the name of unity. If Martin Luther knew these things, he would roll over in his grave because he was willing to die for biblical truth rather than sacrifice it for unity.
ofiarę żadnych wierzeń, przeciwko którym protestowali protestanci. Jest to wprost zadziwiające, przyjaciele, wszystko dla jedności. Gdyby Marcin Luter wiedział o tych wydarzeniach, to teraz by się przewracał w swoim grobie na wszystkie strony, dlatego że był gotowy umrzeć za prawdę biblijną, aniżeli przynieść ją w ofierze dla jedności.
So they're doing the very thing that he fought against. Friends, there's a lot more I'd like to say right now, but time won't permit. If you'd like to study these things in greater depth, take a look at the new series I just completed called Islam and Christianity in Prophecy.
W ten sposób oni czynią rzeczy, przeciwko którym oni tak gorliwie walczył. Zostańcie z nami, przyjaciele, w świecie wiele się dzieje i w niedługim czasie wydamy kolejne nasze wiadomości.
You can find out more about that at amazingfacts.org. And stay tuned, a lot's happening in the world. We'll be putting out another prophecy news flash.